Partnerem odcinka jest polska agencja www.nieruchomościwkambodży.pl. Przeprowadzamy i zabezpieczamy majątki Polaków w Kambodży.
Witam wszystkich serdecznie. Oglądam sobie wywiad z Krzysztofem Jackowskim i zajadam moje leczo z ryżem i ogórkiem. Słuchajcie, muszę jechać do Angkor Marketu po kawę, bo kawa się skończyła w domu i nie wiem, czy jeszcze otwarty, bo jest 9:00. Także już mykam po kawę. Znaczy jeszcze w kawomacie trochę jest, ale to tam na 2-3 kawy. Słuchajcie, Angkor Market zamknięty, ale dobrze pamiętałem, że tu jest 7-Eleven. Gdzieś tak nawet w bocznych, można powiedzieć, rejonach. I w 7-Eleven może takową kawę znajdę. Zobaczymy. Tu są jakieś kawy, ale nie widzę kawy ziarnistej. To mnie przeraża. Słuchajcie, no niestety nie ma kawy w ziarnach. Co ja zrobię teraz? Miałem dzisiaj live'a wieczorem prowadzić, bez kawy nie wyrobię. Trzeba jechać gdzieś na centrum i szukać jakiegoś sklepu. Na szczęście po drodze minąłem taki sklep tak zwanego Chińczyka i tu mają wszystko, jest taka półhurtownia. Jest dużo rodzajów do wyboru kawy ziarnistej, więc zaraz wezmę, kupię z dwie różne i będę miał. Dobra, biorę sobie dwie takie, tu pół kilo, tu jest kilo kawy i będę miał i testował. Dobra, mamy to. Rachunek wyniósł 30 dolka, tam bez paru centów. 29,20 dokładnie. No, można wracać, jeszcze się przejadę tutaj. Zobaczę, jak ruch z wieczora, bo już jesteśmy w centrum. Powiem wam, że fajne miejsce, ale pusto. No tu coś więcej się dzieje, bo jesteśmy bliżej Pub Street. No ale też jakichś tłumów nie ma. Mówię, no kiedyś po prostu porównuję, było więcej ludzi. No tutaj hałasu jest, ale więcej hałasu niż ludzi. Dobra, ja wróciłem. Bakterie kefirowe już umieściłem w środku. Także czekamy. A i idę, kawę otwieram i idę sobie wsypać. Tak, jakieś tam snaki jeszcze jedzą, ale ja mówię, one już są na diecie. To już weterynarz mówił, żeby dawać dietę dla psów. No tak jak widzieliście, na mieście niby ruch jest, ale tak naprawdę tego nie ma, bo to jest tak, tam gdzie powinno być chociaż trochę ludzi, to jest pusto, światła się świecą, a tam gdzie powinny być tłumy, To jest tych ludzi trochę. Ja porównuję to do lat wstecz. Także nie idzie to w dobrym kierunku póki co. Cały czas jest za mało lotów. Po prostu jest nowe lotnisko od roku czasu i słyszałem, że parkowanie samolotów, obsługa jest strasznie droga i linie lotnicze nie decydują się, żeby tutaj lądować i ponoć przez to, tak? Ale to może mieć jeszcze jakieś drugie dno, że komuś tam nie zależy w tym momencie. To jest chińskie lotnisko a propos, nie? I nie ma bezpośrednich połączeń z Chin. Jest z jednego miasta Kunming, ale to jest takie nieważne. Nie ma Szanghaju, nie ma Kantonu, nie ma Pekinu, nie ma Syczuanu i tak dalej, i tak dalej. Innych takich destynacji, gdzie były wcześniej i zapewniały to tłumy turystów z Chin. Teraz chyba będą dopiero włączać Koreę, bezpośrednie loty. Czy już coś jest, ale to jest cały czas mało, tak? W porównaniu do tego, co było kiedyś i to jest jedną z przyczyn, że ciężko się dostać. No, ciężej niż kiedyś. O. A kolejna przyczyna to, że miasto przeinwestowane. Turystów jest mniej, po korona koledze nie wrócili, ta turystyka nie odżyła, a miejsc turystycznych jest więcej i więcej. Słuchajcie, dzień kolejny zaczynam od śniadania. Rzadko jem śniadania, ale dzisiaj zjem śniadanie. Słuchajcie, Marcin był przed chwilą, a ja go nie nagrałem. Ale idę zobaczyć, czy rybki, gubiki od niego gdzieś tu żyją. Żyją, widzę. Nie wiem, czy widzieliście, ja widziałem przed chwilą małe rybki się gdzieś tu poruszają. Także jest okej. No, takie oczko mamy tutaj. Przypominam wszystkim, wynajmujemy pokoje. U nas 50 dolka. Link jest pod każdym e-mail, tak? Jest pod każdym filmem i tam możecie zgłosić się i zabukować. Przepiękny teren, bardzo blisko centrum. W bocznej uliczce od Riverside tropikalny ogród, grill, gitara, szachy, maszyna do kawy. Wspaniała atmosfera, wspaniali ludzie, zwierzaki i słynna wiata. No oczywiście basen. Słuchajcie, jeżeli chodzi o sprawy bieżące, ostatnio przedstawiłem, że trzeba przetrwać teraz obecny okres w lekkim uśpieniu, bez gwałtownych ruchów, aby następnie, gdy sytuacja się bardziej wyklaruje, gdy nastąpią pewnego rodzaju ruchy zewnętrzno-wewnętrzne, wewnętrzne zależące od nas, zewnętrzne, które od nas często nie zależą, pojawi się ktoś, ktoś zniknie, Wyjdzie jakaś nowa sytuacja, wtedy trzeba złapać wiatr w żagle i popłynąć razem z tym wiatrem ku lepszym wyświetleniom, ku lepszym zasięgom. Słuchajcie, także teraz jest taki czas przetrwalnikowy, ale to jest naprawdę cisza przed burzą. Będą szykowały się bardzo poważne, poważne rzeczy, dlatego o tym teraz mówię. Nie warto zapeszać, jak to się mówi, więc konkretów co, jak i z kim i kiedy to też nie będziemy teraz mówić, ale faktycznie tu i teraz to jest taki czas bardzo, bym powiedział, spokojny. Na moich chińskich kanałach, social mediach bez zmian, czyli bardzo kiepsko. Po prostu nie spodziewałem się tak słabych wyników, jakbyśmy wcześniej to przewidywali, to w najgorszym scenariuszu. Tym niemniej, jak zawsze mówię, nie ma się co załamywać, trzeba iść do przodu, działać swoje. Przypominam, <clears throat> przepraszam, że wynajmujemy tutaj też pokoje. Jeżeli to się ustabilizuje i będzie więcej osób, będą chętni też na tańsze pokoje, to zorganizujemy drugą miejscówkę. Może nawet z restauracją, może z restauracją Polonia, a może w innym wydaniu z tańszymi pokojami. To będzie zależeć od zainteresowania. U nas stawka jest $50, jest to trochę wysoka, no ale taka jest i to jest dla osób, których na to po prostu stać i chcą przyjechać na krótki okres, spotkać się, bo to też jest zawsze elementem takich tutaj przyjazdów gości, że chcą się spotkać. Ja muszę poświęcić trochę czasu, to nie jest tylko wydanie klucza do pokoju. Pokoje są klimatyzowane, mają lodóweczki, każdy pokój osobna łazieneczka, oczywiście dostęp do basenu. Nie jest wliczone w to wyżywienie, ale można sobie samemu zrobić, dołączyć do naszego grilla, które często się tutaj odbywają. Ja cały czas jestem w trybie sportowym. Do trybu sportowego dołączyły również Leila i Stefan na wniosek weterynarza, żeby uważać i żeby parę kilo im zrzucić. Jeszcze nie jest źle, ale to już jest taki etap, że jak będzie więcej, to już będzie źle. Także teraz wszyscy się odchudzamy. Widzę, Strelej też potrzebuje. No wszyscy potrzebujemy oprócz kapelusza. Kapelusz wciąż gotuje i będziemy... Teraz ja mówię o tych chińskich social mediach, że my je rozgrzewamy. To jest rozgrzewanie social mediów, to jest komentowanie na innych portalach, to jest wrzucanie co jakiś czas jakiegoś materiału, uczenie się tego i niech się nas algorytmy uczą. Też uderzenie nastąpi dopiero za jakiś czas. Do wszystkiego potrzebna jest cierpliwość i przemyślane, zorganizowane działanie. To już nie są te czasy, tak samo na polskim YouTubie, że wrzucało się cokolwiek, kiedykolwiek, z kimkolwiek i jakkolwiek, w jakości jakiejkolwiek.
I to szło. Oczywiście to my wiemy z naszego podwórka. W Chinach to troszeczkę później się zaczęło, ale to jak to w Chinach przyspieszyło i nie wiem, czy już nie przegoniło tych social mediów europejskich, a przynajmniej im dorównało. Tak więc czy tu, czy tam, no potrzebne są działania bardziej, nazwę je zorganizowane, ponieważ trzeba sobie cały background przygotować. Nie można być już tylko na jednym socialu. Ja teraz jak będę robił live'y, to będą to live'y multistreamowane na wielu platformach, ale to będziecie widzieli w niedalekiej przyszłości. Tak jak mówię, cisza przed burzą trwa. My też tutaj, ja przynajmniej cały czas jestem w takim, że tak powiem, badaniu, w takim napięciu, szukaniu, notowaniu, znajdywaniu i planowaniu. I nie sądzę, żeby szli tym tropem i tak po prostu gdzie ich ten wiatr zawieje, więc będę również sterem, żaglem, kompasem dla tych, którzy będą chcieli podążyć, bo wiele osób tutaj z uniwersum często kopiowało moje pomysły i bardzo dobrze, bo dobre pomysły trzeba kopiować, ale może dadzą sobie radę lepiej sami, beze mnie lub sami coś wymyślą i ja to będę naśladował. To pokaże czas. A tymczasem żegnamy się i zapraszam na następny odcinek, a może zrobimy live'a. Problem z live'ami jest taki, że mi się zawsze chce wieczorami spać. Już jak jest ten czas, że wy w Polsce jest różnica czasowa, mamy 6 godzin i kiedy wy normalnie zasiadacie do kolacji i macie taki luz, to ja już bardziej jestem, że tak powiem, po stronie snu. Wcześniej miałem to przełamane, wcześniej chodziłem bardzo późno wstać, późno wstawałem. Teraz się trochę to zmieniło, niestety. Mówię niestety, bo tak było lepiej, że ja wytrzymywałem sobie siedzieć po prostu do 4 nad ranem. Później spałem dłużej, ale to mi to nie przeszkadza. Dobrze, słuchajcie, zobaczymy. Cisza przed burzą. Pozdrawiam, cześć.